Yo. Dziś jeszcze bardziej nieumyte włosy i wracamy do budowy nosa spamtona. Bo tak. Mam tonę gratów i jest wiele opcji, które chcę przetestować. Bo tak. Nos wysechł. Wyschł. Nie wiem, kurwa, jak się odmienia. Ale jest problem. W sensie, to jest świetne, że faktycznie nam się udało. Mi się znaczy udało. Czyli ten nos wytrzymuje naprężenie. Nie ma z tym problemu. Ale jego problemem jest ciężar. Jak widzicie, jestem trochę smutny. Nie mogę tego złapać ani nic. Przykleić tu nie będę chciał, bo to będzie bad. Ale tak to wygląda dobrze. Więc plan jest, żeby zmniejszyć jego wagę. Robimy podobną rzecz, tylko że mniejsza waga. A skoro mniejsza waga, to mniejsza skala wagi. Zaletą tej wagi jest to, że liczy bardzo małe wartości. Jako że problem mi się wydaje, że jest w tym, że ta część jest za ciężka. Tu jest za ciężko. Tu musi być ciężko, bo to musi się opierać na moim nosie. To ma jakby być taką podstawą, ale tu to jest za ciężko. I to jest z masy papierowej, więc to się robi lżejsze, kiedy już wyschnie. Ale w tym jest drewniany patyk. I on jest niby lekki, ale z drugiej strony mi się wydaje, że są jeszcze lżejsze rzeczy, czyli na przykład rurka P C V, albo na przykład folia aluminiowa. Folia aluminiowa mi się wydaje, że będzie za ciężka. Mi się wydaje, że to jest niepotrzebna waga. Odmierzmy. Zrobiłbym go chyba krótszego troszkę. Odrobinę tylko. A przynajmniej na te rozmiary. Więc tak, nos trzy centymetry musi mieć miejsce trzy centymetry nos. I centymetr na końcówkę, coś takiego. Bo cały nasz nos ma czternaście centymetrów. osiem centymetrów takiej rurki, od-, odmierzamy rurek. Problem jest taki, że ona jest krzywa. To jest duża wada. Nie wydaje mi się, że można ją naprostować. Raczej to nie wchodzi w rachubę. Ale dobra, spróbujemy. Okej, ten nóż już kończy swój żywot. O kurde, ale... Yo. Robi się szczerbaty. pięć siedemdziesiąt dwa, okej. Zapiszę na, na notatniku. Zróbmy tak, żeby było fory dla patyka. Może będzie lżejszy, kto wie. Tylko widzicie, jest też problem objętości. No i jest. jeden gram. Rurka jest stanowczo za ciężka, ale rurka ma ten atut, że ona więcej miejsca jakby zabiera. Pytanie teraz, ile, ile masy jakby ten nos by zajmował. Ten nos waży sto jedenaście gramów. sto jedenaście gramów. Nie będę się bawił w objętości. Potrzebne nam jest coś w środku, bo to sprawia, że ciężej złamać nos. Jest wytrzymalszy, bo tak to już bym go złamał, a tak to czuję, że on się łamie, ale patyk robi robotę i nie chce się złamać. Więc moja teoria z prętami w cemencie się sprawdza. Można to sprawdzić tak, że się pobawię znowu gli-, ten, masą papierową. Mogę spróbować w ten sposób, że podobną ilość, podobną objętość masy dam i później zważę ją, że będą miały wypełnienia inne i wtedy się zobaczy, które ostatecznie wypełnienie najmniej wagi zabrało.
Mam nadzieję, że to nie będzie problem dla masy papierowej i nie wyschnie jakoś bardzo, bo się przyda do nosa po prostu. To tak, ile tego bierzemy w sumie? Nie wiem. Znowu jedna trzecia może. I sobie po połówce bierzemy. Może być problem z tą objętością całą. By się przydało, żeby to wszystko było tak dobrze rozdysponowane. To na przykład linijka niech będzie. Może być. To jak średnio to pokazuje cokolwiek na razie. Dobra. Ile to mierzy? dwa centymetry. dziewięć długości. Dobra. Niech będzie, że głębokość to dwa i pół. No patyk stanowczo mniej zabiera miejsca, przez co może się okazać cięższe w rozrachunku. Rurka sześćdziesiąt siedem. Kurwa dużo. siedemdziesiąt trzy. Bardzo lekka różnica. Patyk zyskuje na tym, że jest ten, jest lżejszy. Rurka traci na tym, że z jakiegoś powodu jest ciężka. Nie sądziłem, że aż taka ciężka jest. Wydawała się lekka, ale z drugiej strony ciężko rywalizować z czymś takim. Jak się użyje rurki z papieru, to już nie będzie takie wytrzymałe. Więc nie możemy aż tak iść w lekkość. Hmm. To jest problematyczne. Folia będzie znacznie cięższa, mi się wydaje. Ale mogę się mylić. Nie wiem. Można się przekonać tak, że patyk załatwił swoje zadanie. Dobra. Folia aluminiowa wygrywa z patykiem. Objętościowo i wagowo. Czy wytrzymałościowo? Nie wydaje mi się. Wytrzymałościowo może być do dupy. Więc zaczynamy show. Okej. Uwaga, już się nie przyda. Creme de la creme zrobić tutaj. Dobra. Ja bym zrobił cienką warstwę na dole. My musimy oszczędzać na materiale. Im mniej tego, to co prawda konstrukcja jest gorsza, ale zarazem jest lepsza w tym, pod tym względem, że jest lżejsza. Może go tak, żeby lepiej go widzieć. No i potrzebujemy więcej masy. I również ją rozwałkujemy. Mam nadzieję, że zachowamy ten sam spamtonowy urok. Bo się kurwa to przykleiło. No nie. Zaletą też folii jest to, że ona się może kształtować z tym nosem. Widzę, że już wadą będzie to, że bardzo ciężko to odkleić od tego stolika. Serio mi się przyda nitka. Na razie ten nos nie wydaje się aż tak spamtonowy jak poprzedni. Ten, co zrobiłem pierwszy, jest dojebany. Chciałbym taki sam efekt uzyskać, tylko żeby lżejsze było.
Wygląda tak, właśnie. To mnie, to mi się nie podoba. Chociaż może będzie to miało swój urok, nie wiem. Ten jest super. Ten jest po prostu taki płaski, a tu, no właśnie, tu jest ten problem. Wygląda trochę bardziej nosowo dzięki temu, że widać w nim strukturę jakąś. Zrobiłbym to lekko inaczej niż poprzednio to robiłem. Odciąłem kawałek i teraz go tak przylepiam. <laughs> Jest, jest chyba jeszcze dłuższy niż poprzedni. Najbardziej O P to by było, jakbym odcisnął jakoś nos, zrobił z niego formę i miał nos taki do przymierzania na żywo. To by było najlepsze rozwiązanie. No ale taki do przodu nie jestem. Dobra. Jakby teraz dać te nitki, the strings. Myślałem, czy nie zrobić podwójnych nitek. To mogłoby komplikacje wywołać. No ale cóż, mógłbym wtedy też trochę inaczej to obmyślić. Mam taki syfeks do kabli, ale do tego też się nada. Zbiorę te dwie. Jak to podpalę, to ja mam sporo rzeczy na sobie łatwopalnych. Czy zrobi to robotę? Wątpię. Ale niech będzie. Prowizorka. Trochę się to plącze. Dobra, mamy podwójny coś. Klej się grzeje bardzo dobrze. No i tak, jakby to teraz zinsertować. Pewnie tutaj. Patyk? A może wykałaczka w sumie. Wykałaczka może być lepsza. To jest zwyczajnie lżejsza. No i bajer, bajerancko. Teraz nic z tego nie rozpierdoli. Wspomnijcie moje słowa, jak się rozpierdoli. No nie, rękawiczkę przebiłem. Ha, pan architekt. A jak to teraz włożyć? Spryciarzu kropka p l. Mogłem na początku to zrobić, nie teraz się będę z tym bawił. Już to zniszczę i dam na nowo. Dobra, looking goofy. A, jest krzywy. Trochę się wydaje krzywy. Mamy nóż. Wykałaczki bym powtykał na bokach, żeby boki się trzymały dobrze siebie wzajemnie. Dobra, jest ok. Teraz jeszcze okulary, żeby się pasować. Ten nos trochę skręca.
Mm. A big shot. <laughs> Jest. Brzmiało dziwnie. Wgłębienie specjalne okulary jest. Trochę mam wrażenie, że po boku jest niepełny, więc tylko tam dodam trochę. Dobra. The nose is ready. Teraz musi się iść suszyć. Czy on wygląda dobrze z każdej perspektywy? Wydaje się krzywy na kamerze, ale w sumie who cares? Będzie trochę krzywy, to nie będzie dramatu. Nie, jest git. Dobra, zobaczę się jutro, jak wyschnie. Nara.